Musimy na bieżąco reagować na to, co się dzieje w kraju i ta pikieta jest tego przykładem. Oczywiście jest to początek takich działań. Dzisiaj zaczynamy od pikiety. Jeśli tego typu nasze akcje oddolne nie będą przynosiły skutku, będziemy dalej wskazywać kierunki dla tego rządu.
O co nam chodzi? Z jakiego powodu zainicjowaliśmy tą pikietę? Ta pikieta została zainicjowana, żeby wyrazić w jasny i normalny sposób stop nielegalnej imigracji. Polska jest tu, Polska to jesteście państwo, Polska to jest nasz kraj, to jest nasza ziemia, którą szanujemy, za którą nasi przodkowie oddali krew, za którą walczyli i nie możemy ją teraz w taki, a nie inny sposób oddać komuś, bo komuś się to w jawny, a nie inny sposób podoba. Oczywiście zależy nam na tym, żeby wyrażać tą krytykę w taki, a nie inny sposób. Wiecie Państwo, jeżeli na przykład dzisiaj się popatrzymy na Europę, jaką politykę ta Unia Europejska prowadzi, to proszę spojrzeć na to w ten sposób. Czy wiecie Państwo, że statystycznie rzecz biorąc, w formie najczęściej wybierane imię aktualnie w Szwecji, w Berlinie, we Francji, to jest Mohamed? I to powinno nas zastanawiać. A wiecie Państwo, jakie jest statystycznie najbardziej wybierane imię w Polsce? Męskie? Jan! Brzmi polsko, co nie? I właśnie chyba tego chcemy tutaj zachować. Chcemy zachować w Polsce pewnej kultury, którą my jako Polacy przez lata pielęgnowaliśmy. Oczywiście nie nawołujemy tutaj do nienawieści, bo my jesteśmy Polakami, my jesteśmy chrześcijanami. My wiemy, co to jest dobre serce. My wiemy, co to znaczy udzielić pomocy. My wiemy, co to znaczy wpuścić kogoś do naszego domu, nakarmić, dać mu schronienie. I pokazywaliśmy to wielokrotnie razy poprzez całą historię naszego pięknego państwa. Ale nie możemy dopuścić do tego, że na przykład jakiś poseł czy posłanka będą nam z mównicy sejmowej mówiły, że no trzeba tych nielegalnych imigrantów wpuścić, bo oni będą nas uczyć. Będą nas uczyć na przykład, jak używać curry czy kardamonu. Padło już takie stwierdzenie. No, szanowni Państwo, ja uważam, że mamy swoją kulturę. Polki wiedzą, jak gotować, wiedzą, jakie przyprawy używają do naszych dań. Ja szanuję to, że oczywiście są inne kultury i że używają innych przypraw, no ale niemniej jednak u nas na stole panuje bigos, Pierogi, a nie, no i schabowy, dokładnie, a nie jakieś inne wymysły, które chcą się tutaj tak jakby podrzucić.
Dobrze, że tu jesteście, mimo że jest taka pogoda. Ja w tej chwili, prawdę mówiąc, wolałbym tu nie być. Wolałbym być teraz w domu, ja mam za 2 dni obronę magisterki, wolałbym się uczyć. Wolałbym nie musieć być 2 dni temu w Nowem, kiedy migrant zabił tam człowieka, a byłem. Byłem po to, żeby pomóc tym ludziom i zobaczyć, jak to wyglądało. Jak bezsilni ludzie byli wobec tego, co czyniła policja, jak po prostu wyglądała ta sytuacja. Rozmawiałem z nimi, wiecie, co mi mówili? Że wcale nie nielegalni imigranci, a legalni, zwożeni tutaj przez lata jako tania siła robocza, wykorzystywani w niemieckich zakładach pracy pod Nowem, w jakichś fabrykach mięsa, ściągani przez ukraińskie różne systemy ściągania tutaj pracowników. Oni terroryzują na co dzień zwykłych ludzi. Ludzie nie mogą wyjść po 23 na imprezę, nie mogą wrócić sobie po prostu na spacer, nie mogą bezpiecznie wyjść do swojego miasta na ulicę, bo zaczepia ich Kolumbijczyk, bo zaczepia ich jakiś inny mieszkaniec trzeciego świata. To jest problem, to jest realna patologia, to jest jedna rzecz. Dominik bardzo słusznie powiedział o nielegalnej imigracji, ale nie zapomnijmy o drugiej stronie medalu, że również wielkim problemem jest legalna imigracja. Bo czym różni się imigrant, który wsadzi kosę pod żebra jakiemuś Polakowi, jeśli jest zalegalizowany? Czym się różni od takiego nielegalnego? Niczym. Tylko tym, że na tym legalnym to jeszcze jakiś bogacz sobie zarabia. I to gdyby jeszcze Polak zarabiał. A zarabia niemiecka firma, która tutaj prowadzi sobie działalność, mówię o tej firmie w Nowem, niemiecka firma, która prowadzi sobie tutaj działalność, która dostaje jeszcze zasiłki, wsparcie od państwa, nie płaci tutaj podatków, bo płaci je w Niemczech i nawet nie daje Polakom pracy. Myślę, że mówienie o tym, tak jak na przykład niektórzy lewicowi politycy czy dziennikarze, o tym, że takie pikiety są jakimś zagrożeniem, są totalną aberracją i pomyleniem porządków. Naprawdę dla kogoś zagrożeniem jest manifestacja przeciwko imigracji, gdzie są ludzie, którzy często radykalnie, ale pokojowo wykrzykują swoje hasła. Jest to naprawdę groźniejsze niż bandy imigrantów, które zaczepiają kobiety, które mordują ludzi. W Toruniu zginęła moja rówieśniczka, 24-letnia dziewczyna, Klaudia. W Nowem, kawałek ode mnie. Ja też tam byłem, pojechałem tam specjalnie, żeby protestować z tymi ludźmi. Imigrant zabił faceta, zabił człowieka, który no, nie był nawet jakiś starszy, no, był zwykłym człowiekiem, który był w barze i został po prostu Zabity nożem. Rozmawiałem z tymi ludźmi, ciężko mi się nawet o tym mówi, bo widziałem płaczącą jego rodzinę, widziałem jego znajomych. Trudno się o tym mówi. Jestem tutaj dlatego, bo chciałbym, żeby moja okolica była bezpieczna, bo chciałbym mieć kiedyś dzieci, chciałbym żyć w Polsce, chciałbym wychowywać te dzieci w bezpiecznej Polsce i nie musieć się martwić, że jakiś ubogacacz kulturowy z nożem w zębach przyjdzie i zrobi im krzywdę. I dlatego też miałem przyjemność, żeby tutaj zabrać głos i to, na czym się skupiałem, to imigracja legalna, bo wydaje mi się, że ona jest dzisiaj największym problemem. Mówimy często o imigracji nielegalnej, ale nie zapominajmy, że ci imigranci, którzy są w Niemczech, we Francji, w Szwecji, które podnoszą wskaźniki zgwałceń, przestępstw na tle napaści, kradzieży, pobić, to są ludzie, którzy bardzo często są tam legalnie. I zauważmy to, że w Nowem ten Kolumbijczyk też był legalnie. Był zatrudniony w niemieckiej firmie, która nawet w Polsce nie płaci podatków. Zastanówmy się nad tym i krzyczmy oczywiście, że jesteśmy przeciwko nielegalnej imigracji, bo jesteśmy przeciwni przerzucania tu imigrantów z Niemiec, ale musimy też być jasno przeciwni imigracji legalnej. Na przykład w Portugalii jest takie prawo, że przedsiębiorca, który ściąga imigrantów, no to też bierze za nich odpowiedzialność, jeśli popełniają przestępstwa. I może takie prawo należy rozważyć w jakimś stopniu w Polsce, żeby już nie było takich sytuacji, że niemieckie firmy przez jakieś ukraińskie w ogóle agencje ściągają sobie tutaj migrantów, którzy mordują Polaków. Jak słyszycie, ludzi tu jest cały czas mnóstwo, ludzie są przeciwko imigracji i mamy nadzieję, że to hasło, które jest w tle, usłyszy również pan premier i cały rząd.
To znaczy, panie redaktorze, my jesteśmy w powiecie gdańskim już od kilku lat. Różne inicjatywy planujemy. Oczywiście taka inicjatywa, taki sprzeciw wobec nielegalnej imigracji, to jest pierwsza pikieta w związku z tym, ale na przykład Wołyń. To jest bardzo dosyć ciekawy temat dla nas, jako dla narodowców, bo co roku wychodzimy właśnie na miasto, do Pruszcza Gdańskiego z ulotkami, z kwiatami i edukujemy mieszkańców i przekazujemy pewne wartości, wartości narodowe, wartości propolskie, dlaczego warto o pewnych rzeczach pamiętać. Czy to jest ostatnia inicjatywa związana z nielegalną imigracją? Nie. Mogę od razu zapowiedzieć, że 19 już Lipca mamy zaplanowane kolejne akcje, chociażby tutaj na Pomorzu. Kolejna akcja będzie w Gdańsku, będzie w Malborku, będzie w Starogardzie Gdańskim. I o tym już się robi coraz głośniej. Czy na tym się skończy? Obawiam się, że nie i na pewno sobie tego tematu nie odpuścimy, dopóki będziemy widzieć takie przerażające sygnały, które dochodzą do nas z całej Polski, jak właśnie z Torunia, jak właśnie chociażby ze Słupska, z Warszawy, z różnych okolic, gdzie się dzieją po prostu złe rzeczy. I tak jak mówiłem poprzednio, to ma dać ludziom impuls. Impuls do działania, pokazać im, że czasami warto wyjść na tą ulicę i wyrazić swoją po prostu opinię na sam ten temat, żeby właśnie poruszyć, żeby ci ludzie mieli już pewną motywację do działania.
Dominik, poczekajcie chwilę, bo żaden obiektyw was wszystkich nie łapie. Ja z drona wystartuję, to was złapię wszystkich naraz.